Hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Kochani, energetyka na dzień dzisiejszy, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zatem sprawdźmy, co chcą gdzieś karty na dzień dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. O, słuchajcie, cudownie, dzień koła fortuny. Mogą być jakieś nieuchronne zdarzenia zakończające pewne etapy w naszym życiu. Może być tak, że będziemy odczuwać energetykę, że wszystko toczy się po swojemu, odwraca się dotychczasowe życie, słuchajcie. Um, jakieś nowe wydarzenia będą wchodziły, tak? Jakieś zmiany e, pewnych decyzji, zmiany um, uwarunkowania też w tych pewnych relacjach. Jeżeli chodzi o uczucia, nowe etapy, odwrócenie złej pasy, raczej wszystko pójdzie w bardzo dobrym kierunku. Nowe uczucia, nowe przemiany, jeżeli było źle. Jeżeli chodzi o finanse, słuchajcie, zdobywanie nowej pracy, zdobywanie nowych relacji, pozytywne decyzje, jeżeli chodzi o tą pracę, tak, więc tutaj naprawdę na bardzo duży plus. Przychodzą lepsze zyski, przychodzą lepsze zmiany, słuchajcie, jakieś korzyści materialne. Rada jest taka, byśmy świadomie wprowadzali, słuchajcie, zmiany do naszego życia. Kierujmy się tym wszystkim, co nam podpowiada wszechświat i idźmy w to całkowicie, nie bójmy się. Jest to dzień z pewnym ruchem, z jakimiś zmianami. Koło fortuny się zmienia, słuchajcie, jakiś rozwój, samorealizacja, szczęście, nowy cykl, nowy etap, nowe szanse, nowe możliwości. Ktoś nam coś daje. Moi kochani, i też w tym wszystkim pójdziemy gdzieś w pewnych relacjach, w pewnych możliwościach. Zobaczymy jeszcze, co chce nam powiedzieć karta dopowiadająca, słuchajcie. Tak jak kiedyś stali Lenormand. Wypływamy na szerokie i otwarte morze. Łapiemy nowe szanse, łapiemy nowe możliwości, słuchajcie, ryby, woda. Um, leje się do nas strumień szczęścia. Przechodzimy przez nowe etapy. Jesteśmy w momencie, w którym mamy możliwości ruchu do przodu. Jesteśmy w momencie, w którym widzimy pewne szanse, bo wypływamy też na te otwarte morze, nic nas nie blokuje. Może być tylko tak, że my się sami gdzieś blokujemy, jeżeli czegoś nie chcemy, ale w tym dniu łapiemy, um, łapiemy Powiedziałabym nawet um, każdą możliwą relację, tak? Wypływajmy zatem do przodu na to otwarte morze i nie bójmy się tego wszystkiego. Słuchajcie, to co zachodzi, zachodzi bardzo dużo, zachodzi dużo możliwości. Działajmy szybko, nie traćmy przy tym głowy, ale wypływajmy do przodu i to, co wszystko się przy kole fortuny zadzieje, jest naprawdę fantastyczne. Zatem, moi kochani, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawiam, Iris. Pa, pa, pa.